Witaj w 56. odcinku podcastu Czas na Życie Marzeń. Ja nazywam się Piotr Cygan, a Czas na Życie Marzeń jest taką przestrzenią, która ma inspirować do tego, żebyś miał ochotę sięgać po życie wyższej jakości. To dla mnie przede wszystkim życie świadome, takie życie, w którym uważnie dobieramy myśli, słowa i swoje zachowania. Dzisiejszy odcinek będzie naprawdę wyjątkowy, bo podzielę się czymś, co literalnie odmieniło moje życie. Takich zmian co prawda było kilka w moim życiu albo kilkanaście, ale ta zmiana nadała mojemu życiu nowy kierunek. Przyszła do mnie, kiedy najbardziej tego potrzebowałem. Dziś poznasz 5 pytań, które, jeśli im na to pozwolisz, mogą zmienić Twoje życie na lepsze. Jeśli potraktujesz je jako narzędzia, będziesz miał zestaw użytecznych mentalnych zasobów na każdą sytuację w życiu. Nawet jeśli jakaś cię zaskoczy, będziesz wiedział, co z nią zrobić. Moc pytań. Dlaczego są kluczowe? O potędze zadawanych pytań mówiłem w podcaście wielokrotnie, ale dzisiaj z tytułu tych 5 pytań, które mam dla ciebie, aż się prosi, żeby poświęcić temu jeszcze jedną chwilę. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak wielki wpływ na nasze życie mają pytania, które sobie zadajemy? Czy w ogóle jesteś tego świadomy, że od jakości zadawanych pytań zależy to, jak będzie wyglądał twój dzień albo nawet całe życie? Widzisz, nasz umysł działa jak wyszukiwarka. Jeśli zadajemy mu pytania otwierające, poszukuje odpowiedzi, które poszerzają naszą percepcję. Jeśli natomiast kierujemy się osądami i przekonaniami, pozostajemy w schematach, które nas ograniczają. Marilee Adams, autorka książki Myślenie pytaniami, podkreśla, że sposób, w jaki myślimy i działamy, zależy od pytań, które sobie zadajemy. Jeśli zapytasz, dlaczego zawsze mam pecha, twój umysł znajdzie odpowiedzi, które potwierdzą to przekonanie. No bo to, jak już dobrze wiesz po odcinku o przekonaniach, które ograniczają, takie stwierdzenie mam zawsze pecha to po prostu przekonanie. Jeśli jednak zapytasz, jakie mam tutaj możliwości, albo jak inaczej mogę o tym myśleć, lub z innej beczki, co dobrego mogę wyciągnąć dla siebie z tego podcastu, otwierasz się na zupełnie nową rzeczywistość. Wtedy twój mózg nie szuka dowodów, potwierdzeń, argumentów, tylko rozszerza twoją percepcję. Uzyskujesz dostęp do większej świadomości. Jako coach doskonale wiem, że pytania mają transformującą moc. Coaching nie istnieje bez pytań.
To właśnie one pomagają ludziom dostrzegać swoje możliwości, uwalniać się od ograniczeń i odnajdywać własne odpowiedzi. W tym tkwi właśnie magia, nie magia coachingu. W pracy z klientami widzę, jak jedno dobrze zadane pytanie może zmienić sposób myślenia, a tym samym też często całe życie. Chodzi właśnie o to jedno dobrze zadane pytanie. Dziś podzielę się z Tobą aż 5 pytaniami, które wywodzą się z metodologii Access Consciousness, które mogą stać się kluczem do zmiany Twojego życia. Access Consciousness, co dosłownie znaczy dostęp do świadomości, to zbiór narzędzi i procesów, które pomagają tworzyć większą świadomość, lekkość i swobodę w życiu. Właśnie między innymi poprzez pytania. Celem Access jest otwieranie drzwi do nowych możliwości oraz uwalnianie od ograniczających przekonań i schematów myślenia. Metoda ta została stworzona przez Gary'ego Douglasa w Stanach Zjednoczonych 30 lat temu. Procesy werbalne Access właśnie opierają się na zadawaniu pytań zamiast poszukiwania gotowych odpowiedzi. Pozwalają one na zmianę energii i otwarcie przestrzeni do większej swobody działania, pomagając ludziom funkcjonować poza ograniczeniami rzeczywistości, którą dotąd uważali za jedną, jedyną możliwą. Pamiętasz odcinek poprzedni i stwierdzenie, że mapa to nie terytorium Alfreda Korzybskiego? To właśnie jest jak wychodzenie poza swoją mapę terytorium, dostrzeganie, że jest coś więcej niż własna mapa. Używanie pytań na co dzień sprawi, że zaczniesz dostrzegać nowe możliwości, zamiast utwierdzać się w ograniczeniach. Mogą nawet stać się taką podręczną apteczką pierwszej pomocy w nagłych sytuacjach. Moja przygoda z pytaniami zaczęła się od kursu Access Bars, który jest jednym z procesów Access Consciousness, na który trafiłem, szukając skutecznego sposobu na towarzyszący mi w życiu stres i napięcie wynikające z obecności dorastających dzieci w domu. Czytałem, że takie zabiegi są doskonałe także właśnie dla dzieci czy młodzieży. Więc naturalnie chciałem nie tylko doświadczyć samego zabiegu energetycznego czy procesu, ale też wziąć tę technikę do domu i robić ją domownikom. Jak się okazało, na kursie otrzymałem więcej niż mogłem się spodziewać. To, co mnie zaskoczyło, to fakt, że sesja Access Bars jest tak prosta, a zarazem tak skuteczna. Leżysz, relaksujesz się, a delikatny dotyk 32 punktów na głowie pomaga uwolnić nagromadzone napięcie, natłok myśli, przekonania i różnego rodzaju i różnego pochodzenia blokady.
To działa jak dosłownie reset dla umysłu. Jakby wcisnąć przycisk reset na komputerze, gdy się zawiesił albo zamula, czy jak to mówi dzisiaj młodzież, laguje się. Wstajesz jak nowo narodzony. To jak reset dla umysłu i ciała. Po sesji czujesz się jak po dobrym śnie albo intensywnej medytacji, albo, jak niektórzy mówią, po dobrym masażu. Dlaczego? W trakcie procesu częstotliwość fal mózgowych zwalnia do poziomu 4 do 8 Hz. Są to fale theta, co jest typowe właśnie dla głębokiej medytacji lub snu. Jednak to, co sprawia, że Access Bars jest innowacyjny, to fakt, że jedna godzina sesji przynosi wielokrotnie większe korzyści niż najgłębsza i najdłuższa medytacja. Dr Fanin, neurobiolog, prowadził badania EEG w trakcie trwania sesji Access Bars. I właśnie te badania wykazały, że częstotliwość jest taka jak podczas medytacji. Co więcej, to bardzo pragmatyczny proces, który pomaga odzyskać lekkość, równowagę i spokój, uwalniając od stresu, napięć i blokad emocjonalnych. To proces potwierdzony badaniami naukowymi. Dr Terry Hope w 2017 roku prowadziła badania naukowe na temat wpływu 90-minutowej sesji Access Bars na stany lękowe i stany depresji. W 2023 roku powtórzyła badania na grupie policjantów. Jakie były wyniki badań? Zmniejszenie objawów depresji o 75% już po jednej 90-minutowej sesji. Redukcja lęku o 59% i tu wpływ na układ nerwowy porównywalny do efektów głębokiej medytacji. Obniżenie poziomu stresu o 64%. Zauważalne rozluźnienie i większy spokój. Pozytywny wpływ na PTSD. Uczestnicy doświadczyli znacznej poprawy stabilności emocjonalnej. Mowa o stresie pourazowym. Ja po pierwszej sesji poczułem głęboką przestrzeń i spokój. Wracając do domu autem, jechałem w kompletnej ciszy. Wszystko było wyraźniejsze, a ja czułem wolność i spokój, jakiego dawno nie doświadczyłem. Teraz jako facylitator Access Bars prowadzę kursy i sesje, by pomagać innym odkrywać ten sposób na spokój i wolność. Ale Access to nie tylko bars, to również proste narzędzia werbalne, dzięki którym możesz nakierować swój umysł na tor, który będzie dla ciebie wspierający w sytuacjach stresujących, kryzysowych, trudnych, ale też w prostych wyzwaniach codziennego życia. 5 pytań, które zmieniają życie.
Do kogo to należy? Czy wiesz, że 98% myśli, emocji, uczuć, które odczuwasz, nawet nie należy do ciebie? Zadawaj sobie to pytanie zawsze, gdy odczuwasz negatywne emocje lub przytłoczenie. Jeśli poczujesz lekkość, to znak, że możesz to puścić. Drugie pytanie. Jak może być jeszcze lepiej? To pytanie otwiera drzwi do nowych możliwości. Niezależnie od tego, czy masz trudny dzień, czy właśnie wydarzyło się coś cudownego, pytaj, jak może być jeszcze lepiej. Nigdy nie jest tak, żeby nie mogło być po prostu lepiej. Co w tym dobrego, czego jeszcze nie widzę? Każda sytuacja, nawet najtrudniejsza, niesie w sobie potencjalne korzyści, których w tym momencie nie dostrzegamy. Kiedy znajdziesz się w trudnym momencie, zadaj to pytanie i bądź otwarty na odpowiedzi. Jaką energią, przestrzenią i świadomością mogę być, aby to zmienić? To pytanie zmienia Twoją perspektywę. Zamiast zastanawiać się, jak rozwiązać problem, pytasz, kim możesz się stać, by zmiana przyszła z lekkością. Co jeszcze jest możliwe, czego do tej pory nie brałem pod uwagę? Zamiast tkwić w ograniczeniach, zadawaj to pytanie i otwieraj się na nowe możliwości. Wszechświat może mieć dla ciebie więcej, o wiele więcej niż myślisz. Jeśli zależy ci na szczegółowym opisie wszystkich tych pytań, zachęcam cię do pobrania darmowego e-booka. Wystarczy, że wejdziesz na moją stronę piotrcygan.pl i w zakładce oferta, warsztaty, kurs Access Bars znajdziesz możliwość zapisania się na newsletter i w ramach podziękowania za zapisanie się na newsletter otrzymasz darmowy e-book właśnie z tymi pytaniami i rozwinięciem wszystkich tych pytań i kontekstach i sytuacjach, w których możesz je stosować. Jeśli to, co usłyszałeś, rezonuje z Tobą, zapraszam Cię na kurs Access Bars, żebyś doświadczył na sobie tego, co ja. To także okazja, by poznać mnie osobiście, nie tylko poprzez ekran. Podczas jednodniowego warsztatu nauczysz się techniki Access Bars w praktyce i doświadczysz, jak działa podwójnie otrzymana sesja na Twój stan umysłu i ciała. Rozwiniesz umiejętności, zdobędziesz wiedzę, dzięki którym opanujesz każde wyzwanie podczas prowadzonej sesji. Poznasz znacznie więcej narzędzi werbalnych. Zabierzesz do domu certyfikat, który potwierdzi Twoje nowe umiejętności zawodowe. Tak, po jednodniowym kursie możesz prowadzić sesję Access Bars odpłatnie.
Kursy prowadzę w Katowicach, ale jestem otwarty na różne miasta. Wystarczy, że się do mnie odezwiesz, a może pojawię się także w Twoim. Więcej informacji o kursie znajdziesz na mojej stronie piotrcygan.pl albo zeskanuj QR kod, który widzisz właśnie teraz na ekranie. Pytania, którymi się dzisiaj podzieliłem, mogą stać się Twoim codziennym narzędziem do tworzenia nowej rzeczywistości. To nie są zwykłe pytania, to klucze, które otwierają drzwi do nieograniczonych możliwości. Sam sprawdź. Teraz pomyśl, do kogo należą Twoje myśli i przekonania? Czy na pewno są Twoje, czy może przejąłeś je od innych? Jeśli tak, czy jesteś gotowy je odpuścić? Bez względu na to, gdzie jesteś dzisiaj, możesz zapytać, jak może być jeszcze lepiej? Nie musisz znać odpowiedzi. Wystarczy, że pozwolisz rzeczywistości tobie ją pokazać. A jeśli w twoim życiu pojawiają się wyzwania, spróbuj zapytać, co w tym dobrego, czego jeszcze nie widzę. Może ta sytuacja przynosi wartość, której jeszcze nie dostrzegasz. Gdy stoisz przed zmianą, zapytaj siebie, jaką energią, przestrzenią i świadomością mogę być, aby to zmienić. Bo masz w sobie moc, by tworzyć nową rzeczywistość. I wreszcie, nie ograniczaj się tym, co znasz. Pytaj, co jeszcze jest możliwe, czego do tej pory nie brałem pod uwagę, bo życie ma dla ciebie o wiele więcej niż myślisz. Teraz zostawiam cię z tymi pytaniami. Niech staną się częścią twojej codzienności. Pamiętaj, że masz w sobie potencjał do zmiany wszystkiego, co chcesz zmienić. Jeśli czujesz, że to jest ten moment, by zrobić kolejny krok, zapraszam cię na sesję lub kurs Access Bars. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas. Jeśli ten odcinek dał Ci do myślenia lub do czegoś zainspirował, proszę Cię o lajka i komentarz oraz udostępnienie go w mediach społecznościowych. Każdy komentarz, serduszko, like pomoże mi dotrzeć do większego grona słuchaczy. Co więcej, być może znasz kogoś, komu treść dzisiejszego odcinka pomoże w rozwiązaniu problemu lub wyzwania. Przekaż mu link w prywatnej wiadomości jak najszybciej. Na koniec mam dla Ciebie dobrą wiadomość. To jest pierwszy dzień reszty Twojego życia. Możesz wybrać, co będziesz dzisiaj myślał, co będziesz czuł i jaką wybierzesz reakcję. Na to masz wpływ. Wybierz działanie, wybierz pytanie. Już teraz możesz wziąć tę jedną rzecz, to pytanie, którą usłyszałeś i przetestować w swoim życiu. Mam nadzieję, że spędziłeś ten czas inspirująco i że wiesz już, na co jest czas. Czas na życie marzeń. Jak może być jeszcze lepiej?